Jaki pakiet abonamentu jest dla mnie najlepszy? Wielu klientów martwi intensywność i częstotliwość odbywających się raz w miesiącu dni zdjęciowych. Rozumiemy to oczywiście, że czasami nawet samo przygotowanie wytycznych dla Creative Managera to niemałe wyzwanie logistyczne. Dlatego właśnie stworzyliśmy nowe pakiety MINI i Starter. Te dwa pakiety pozwolą Ci tworzyć regularnie, ale na Twoich zasadach. Pakiet Starter to podstawowy pakiet przygotowany z myślą o lokalnych biznesach lub o tych o niszowym charakterze. Dzień zdjęciowy odbywa się raz na kwartał, dzięki czemu nasza współpraca z mniejszym teamem po stronie klienta jest elastyczniejsza i łatwiej dopasować ją do Waszych kalendarzy. Taka współpraca jest również trzykrotnie tańsza względem pakietu Standard, ponieważ jest po prostu rozłożona w dłuższym czasie. Z kolei pakiet MINI rekomendujemy wszystkim e-commerce'om i firmom, które chcą przetestować content wideo dla swojego biznesu i odbywać dzień zdjęciowy co drugi miesiąc. Zachowujemy regularność, a jednocześnie dajemy klientom więcej swobody w planowaniu swoich dni zdjęciowych. Taka współpraca jest dwukrotnie tańsza względem pakietu Standard i jest to jeden z najpopularniejszych pakietów wybieranych przez naszych klientów. Większym firmom albo tym, które już teraz dostrzegają w swoim zespole duże zapotrzebowanie na produkcję wideo, polecamy pakiet Standard. Jeden dzień zdjęciowy zapewnia zdecydowanie dużo większy komfort w wygenerowaniu regularnych publikacji wideo. Gdyby natomiast Twoja marka potrzebowała niestandardowego podejścia lub większej ilości dni zdjęciowych, mamy również możliwość utworzenia pakietu bezpośrednio dostosowanego do Twoich potrzeb. W filmcloud zawsze wychodzimy naprzeciw naszym klientom, dlatego jestem pewien, że każda marka, zarówno mała jak i duża, znajdzie wygodny pakiet dla siebie.